Jesteś młodą osobą i masz wrażenie, że coś wymyka ci się spod kontroli? Codziennie to samo, telefon przyklejony do dłoni, ekran przewijany bez końca. Dzień mija, a ty nawet nie wiesz, kiedy uciekły ci kolejne godziny. Wszyscy jesteśmy wciąż w pogoni. Codziennie staramy się złapać coś, co da nam poczucie spełnienia. W świecie pełnym niekończących się bodźców czujemy, że musimy być zawsze w ruchu. Z każdą nową stymulacją nasze umysły przyzwyczajają się do szybkich nagród, które coraz mniej potrafią nas zaspokoić. Przez lata dawałem się wciągnąć w ten cykl, bo przecież to było łatwe. Ale za tymi chwilami przyjemności kryła się coraz większa pustka. To tak jakbyś pędził w stronę horyzontu, ale wiedząc, że nigdy go nie osiągniesz. I mimo że nasze mózgi są zaprogramowane, by szukać przyjemności, właśnie wtedy zaczynamy tracić kontrolę.
Długo walczyłem z uzależnieniem od fejkowej dopaminy, którą znajdziemy tak naprawdę wszędzie. Mówiąc wszędzie, mam na myśli social media, cukier, fast foody, głupie kanały telewizyjne. Mordo, wracając do tematu. Te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, mógłbym wrzucić do jednej grupy i nazwać je narkotykami, bo nasz mózg ciągle tego chce. I okej, dopamina jest w porządku, jak najbardziej, dopamina jest bardzo w porządku, no bo oczywiście jest to system nagrody w naszym mózgu. Także jeżeli na przykład weźmiemy zimny prysznic, weźmiemy kąpiel w jeziorze, pojedziemy rowerem z Władysławowa na Hel, dopamina w naszym mózgu się ulatnia, jest nam wtedy fajnie, ale oczywiście wszędzie musi być ten umiar i jeżeli tej dopaminy będzie za dużo, jeżeli tej dopaminy będziemy dawać naszemu organizmowi cały czas, nic dobrego z tego nie wyjdzie. Oglądając te wszystkie krótkie treści w internecie, nie mam też oczywiście na myśli wszystkich. Nie chcę też wszystkiego rozgraniczać, bo jest bardzo dużo fajnych treści w internecie, na które warto zwrócić uwagę. Nasz attention span, czyli czas skupienia uwagi, skraca się diametralnie. I mam na myśli proste sytuacje, nawet gdy staracie się obejrzeć jakiś film czy serial. Na pewno części z Was ciężko jest się skupić i sięgacie w końcu po ten telefon, który macie w kieszeni, nawet żeby zobaczyć sobie, która jest godzina, żeby sprawdzić jakieś powiadomienia, komuś odpisać na wiadomość, ale czy faktycznie skupiacie się w 100% na tym filmie? I odpowiedzcie sobie też na pytanie, jak często zdarzało Wam się sprawdzić na przykład godzinę w telefonie, ale skończyliście na przeglądaniu powiadomień czy włączeniu jakiegoś Instagrama, żeby odpowiedzieć na jakieś wiadomości i finalnie musieliście tę godzinę sprawdzić po raz drugi.
To wszystko jest efektem tej ciągłej, sztucznej stymulacji naszego mózgu. Trzeba zacząć od tego, że świadomie podejmiemy decyzję, co konsumujemy. Od tego też zacząłem i wierzcie mi, to naprawdę działa.
Nawet gry komputerowe, które zawsze dawały mi ogromną przyjemność i były tak naprawdę też nierozłączną częścią mojego życia, nieodłączną częścią mojego życia, przestały sprawiać mi przyjemność.
Mój mózg wolał sięgnąć po tą łatwą dawkę dopaminy, którą trzymam cały czas w swojej kieszeni. Ale do czego dążę? W pewnym etapie swojego życia byłem tak przebodźcowany, że tą frajdę czerpałem tylko i wyłącznie z ekranu telefonu. I w tych wolnych chwilach wolałem wziąć telefon i scrollować, zamiast na przykład pójść na godzinny spacer, czy żeby porobić sobie coś, co lubię. Zamiast zająć się na przykład fotografią, czy polatać sobie dronem, wolałem poświęcić ten czas na scrollowanie. I zdaję sobie sprawę, że nie jest to łatwe. Sam przez to przechodziłem bardzo długo, nadal przechodzę oczywiście, bo lubię sobie czasem włączyć jakiegoś reelsa, jak siedzę w łazience, albo nadal zmagam się z problemem tego, że korzystam z telefonu przed snem, choć bardzo nie chciałbym tego robić, dlatego że to źle wpływa na nasz organizm, powoduje problemy z zasypianiem u nas. I tworząc ten film, chciałbym, żeby ktoś z Was, kto ogląda ten film, również pomyślał i zastanowił się nad tym, co mówię.
Bo wiem, że nie jestem jedyny i każdy z nas ma rzeczy, z którymi się zmaga. Dla mnie na przykład to był telefon, to była chęć bycia szybszym, bycia wszędzie, co tylko pogłębiało moją prokrastynację. Ale nie chodzi o to, żeby się katować, czy żeby udawać, że jesteśmy idealni, bo wszyscy żyjemy w tym samym przebodźcowanym świecie. I myślę, że chodzi o to, żeby zacząć zauważać, bo gdy zaczniecie zauważać, to to już jest wielki początek zmiany. I to nie jest też tak, że wszystko mam pod kontrolą, ale dziś zamiast poświęcać godzinę na scrollowaniu czy zastanawianiu się, co mogę zrobić lepiej, coraz częściej zauważam, że wybór jest w moich rękach. I to wystarczy. No dobra, ale jak ja sobie z tym poradziłem? Pokażę Wam kilka rzeczy, które ja praktykuję, które może pomogą komuś z Was. Numer 1. Znajdź balans. I nie chodzi o to, żeby całkowicie rezygnować z telefonu, no bo jako narzędzie w naszym życiu jest prawie zawsze niezbędne, ale ważne, żeby z tego narzędzia korzystać dobrze i nie spędzać każdej chwili w social mediach. 2. Ogranicz powiadomienia. Mój telefon brzęczał średnio co 5 minut. Nowy film na YouTubie, nowy snap, nowe wiadomości na Instagramie, na Messengerze. Dużo tego. I na tym się nie kończyło. 3. Zacznij planować swój dzień. W skrócie, zamiast robić wszystko i nic, bo nie wiedziałem, w jakiej kolejności się za co zabrać, czy najpierw posprzątać dom, czy najpierw zrobić coś dla siebie. Zacząłem przed snem robić sobie szybkie notatki w telefonie, także zasypiam ze spokojną głową, wiem, czego się spodziewać następnego dnia i nie ma potem też takich sytuacji, że o czymś zapominam.
Wszystko, czego naprawdę potrzebujesz, masz już teraz. Czasami nie trzeba szukać daleko, żeby znaleźć rozwiązanie. Wystarczy zrozumieć, że masz wybór. Przestań gonić za tym, co obiecuje szczęście i po prostu znajdź równowagę w tym, co już masz. Może przestańmy gonić za natychmiastową nagrodą i zacznijmy czerpać radość z tego, co naprawdę daje nam spokój.